W ciągu tej mojej kadencji parlamentarnej nazbierało się sporo różnego rodzaju książek, było wiele ciekawych okazji, rocznic, jubileuszy. Myślę, że szczególnie stulecie odzyskania niepodległości przez Polskę było takim momentem, kiedy zauważyliśmy taki duży wzrost i napływ ciekawych, ciekawych wydawnictw, zarówno o samej historii, jak i o ojcach naszej niepodległości. Ale mieliśmy też inne jubileusze i tutaj na taki szczególnie ciekawy chciałem zwrócić uwagę, mianowicie jubileusz 550-lecia parlamentaryzmu polskiego. Z tej okazji wydawnictwo sejmowe wydało taką bardzo, bardzo ciekawą, bogato ilustrowaną pozycję. Myślę, że dla każdego, kto by się chciał dowiedzieć o tej przebogatej historii polskiego parlamentaryzmu, przecież jesteśmy jedną z kolebek zarówno demokracji, jak i debaty parlamentarnej. Myślę, że tutaj jest jak w pigułce zawarta część naszej takiej polskiej tożsamości narodowej, tego, co nas wyróżnia. Zawsze Polska była ostoją wolności, wolności słowa, debaty, również takiego, bym powiedział, mocnego sporu politycznego, ale sporu, który gdzieś tam zawsze doprowadzał do zgodnych ustaleń takich, ażeby Rzeczpospolita trwała i się rozwijała. Więc myślę, że to jest taka szczególnie ciekawa pozycja. Mam nadzieję, że ona się przyda i
Książka pięknie wydana jest zresztą, jak większość tutaj.
tak, przyda się i pasjonatom, historii i kultury polskiej. A myślę, że jeszcze nieraz będzie okazja, żeby tutaj przyjść i coś sprezentować, podarować, bo przecież nie chodzi o to, ażebyśmy my, parlamentarzyści, gromadzili to w swoich prywatnych bibliotekach, ale żeby się dzielić tym, co otrzymujemy z tej racji, że pełnimy ważne funkcje.
Panie Marszałku, do biblioteki zawsze zapraszamy, biblioteki w Skawinie, czy z darami, czy bez. Jest pan zawsze mile, mile, mile widziany i zaproszenie proszę traktować jako stałe.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Natomiast ja muszę powiedzieć, że to jest oczywiście piękny przykład tych wydawnictw sejmowych, natomiast większość tych książek to są książki, które są w obiegu publicznym niedostępne. W związku z tym tym bardziej dziękuję, że zechciał pan je nam podarować, bo one z całą pewnością się przydadzą. Nie ukrywam, że zazdrośnie je na kilka dni wezmę do siebie, zanim one trafią na półki, ale to mogę otwarcie powiedzieć.
Oczywiście, oczywiście.
A później zaprosimy czytelników do do korzystania z nich.
Tutaj jeszcze zwrócę uwagę na kilka takich pozycji czysto specjalistycznych, na przykład bardzo ciekawy atlas demograficzny Polski, czy taki ciekawy wydawnictwo właśnie na stulecie odzyskania niepodległości Głównego Urzędu Statystycznego, więc myślę, że też jeżeli komuś przyjdzie do głowy jakaś poważna praca o charakterze historycznym czy statystycznym, no to może też z tego skorzystać tak już w taki bardziej profesjonalny sposób niż tylko dla celów edukacji.